Panie Henryku, gdzie jesteśmy? Jesteśmy w Jarmolińcach. To co, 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 to, co to za miejscowość?
Jarmolińcach. Jest, jest to center rejonowy niegdyś do, powiedzmy, do wprowadzania administratywnej reformy, bo teraz już na, znajdujemy się pod opieką rejon, jakby rejon Chmielnicki.
Aha.
Rejon Chmielnicki. Wcześniej to szpital.
Mhm.
A wcześniej to był rejon Jarmoliniecki.
Ile osób, ile osób mieszka w Jarmolińcach?
Mieszkało, mieszkało około osiem tysięcy, no a w tej chwili chyba połowa tego.
Połowa tego, cztery tysiące.
No i przepraszam.
A czemu połowa? To w związku z wojną? Nie.
Nie, nie tylko z wojną. No, bardzo dużo osób wyjechało do pracy.
Aha, w ten sposób.
To jeszcze za wcześniej. No a w, no a w, czysto, znaczy zmarło dużo. Ten COVID tutaj też swoje zrobił.
Swoje zrobił, tak? Czyli takie trochę upadające miasteczko, tak szczerze mówiąc.
No w tej chwili tak, bo, bo wiele takie byli małe przedsiębiorstwa spadli.
Mhm.
Także w, w tej chwili tak.
A pana rola tutaj, jakbyśmy powiedzieli coś o zrzeszeniu, skąd tutaj te kwestie polskie?
Kwestie polskie. No, organizacja była wśród pierwszych e, organizacji, którzy zakładali Federację Organizacji Polskich na Ukrainie.
Po tam rozpadzie z Z S R R, tak? Strzelam? Tak, tak.
Tak, tak, od razu.
Czyli po dziewięćdziesiątym pierwszym roku to była jedna z pierwszych organizacji, tak?
To, zna, to znaczy tak, to, to jedna z pierwszych organizacji. No faktycznie no, u nas to było nawet wcześniej trochę, bo my mieliśmy założenie organizacji w, w osiemdziesiątym dziewiątym roku.
A.
Ale oficjalnie, jakby prawnie zostali zarejestrowani dopiero w dziewięćdziesiątym drugim, bo to ten czas taki był, że niełatwo było, powiedzmy, zarejestrować polską organizację w Ukrainie. Jeszcze sporo było komuchów siedzieli, no i no różne trudności.
No, rozumiem. No, trudny czas też wtedy był politycznie.
Tak, bardzo trudne. No chyba znany, znany poeta, patriota polski, Maurycy Gosławski To Polska chyba pamięta, bo kiedyś nawet było pisane, że gdybym orlem być, to był jakby drugi hymn Polski, bo śpiewany był w każdym domu w swoim czasie. Maurycy Gosławski, urodzony w tej miejscowości, właśnie dlatego padliśmy na pomysł otworzyć tą tablicę, otworzyć tą tablicę pamiątkową. No i wiele rzeczy teraz się wiąże z jego imieniem. W tym roku będziemy obchodzić dwieście dwudziestą rocznicę urodzenia Gosławskiego. Już szykujemy, szykujemy wydanie poemy Podole dwujęzycznej, bo mamy już jakby w, w wersji ukraińskiej i w wersji polskiej. No, szykujemy tutaj takie święto, na które bym chcieli zaprosić organizacje polskie, aby uczcić tą, tą, tą datę. Urodził się tutaj, ale mówimy także przypadkowo, bo matka jechała tutaj z Winnicy takim powozem konnym, no ale była w ciąży i tutaj urodziła go. Tutaj urodziła. Ale dzięki Bogu, że tutaj go urodziła, dlatego że mamy swojego poety, <laughs> mamy swojego poetę, wielkiego patrioty, uczestnika powstania, no, który zginął w, w Stanisławowie w, w, w reżimie carskim, bo oni go uwięźnili i tam od tyfusu chyba zmarł. I e, tam też e, chronią Polacy pomnik, e, no, to znaczy miejsce, grób, e, gdzie był
Pochowany.
pochowany.
Teraz no, kwestia te wojenne, coś, coś, coś organizacja robi, czy po prostu wszyscy robicie, wszyscy działacie, jak to działa?
To znaczy każdy, każdy kto czym może i gdzie może, to, to stara się wspierać, powiedzmy, wszystkie prace dotyczące obrony. Dotyczące obrony. No, jak pan zauważył, chyba jest sporo tutaj, nawet tam, gdzie pan dzisiaj nocował, to sporo jest osób, którzy przyjechali i z Charkowa, i z, z takich, z takich większych miast.
Ze wschodu. No, może nie na długo, może na jakiś czas, ale znajdują tutaj jakby schronienie, tak.
Schronienie.
Schronienie i zatem już decydują się, gdzie im jechać, kto za granicę, kto, kto gdzieś tam dalej na zachód, w, w takie w Karpaty, gdzieś tam w te tereny. No.
Plus ta pomoc teraz żywnościowa, tak? No bo to tak się zaczęło. Pan napisał pismo, tak?
No właśnie pomoc żywnościowa to potrzebna przeważnie na, na centrum tam, do Kijowa, do, do tych terenów, na Kijowszczyznę, ponieważ ludzie siedzą w tych podziemiach, wszystko, wszystko w, w, w metro, no i muszą coś jeść, muszą, muszą coś jeść.
Czyli praktycznie to, co tam przywiozłem wczoraj z Olsztyna, nie zostanie tutaj.
Zostanie część, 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 tak, a większość pójdzie dalej.
Część, ale większość...
Część pozostanie tutaj, dlatego że też jak utrzymujemy tych ludzi tutaj, to trzeba ich też jakoś karmić i, i z czymś wspomagać.
Tak.
Także ogromne dziękuję. Dziękuję bardzo Banku Żywności w Olsztynie za to, że podstawili ramiona mu i wspomagają nam.
No to, to wszyscy olsztynianie się tak zrzucili, bo to zrobiliśmy taką dużą zbiórkę. Także my, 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 my bank to przekazujemy, ale tak naprawdę to tam wszyscy mieszkańcy Olsztyna.
Dzięki wszystkim.
No zresztą nie tylko tam, też transport pojechał do Nowowołyńska, to mówię jakby o nas, ale sam pan doskonale wie, że tam z każdego prawie miasta z Polski wyjeżdża.
Tak, to wszędzie.
Zresztą wczoraj na granicy to ja byłem, powiem panu, w szoku, bo tyle tych samochodów z tą pomocą i to nawet z Włoch widziałem auta i rozmawiałem z chłopakami, dwóch chłopaków z Włoch, jeden Brazylijczyk, tak, z takim prywatnym samochodem, no za wiele tego nie przywiozą, ale, ale kurde, no jadą te półtora tysiąca czy tam ileś tych kilometrów.
Matko jedyna. No ale to wyczuwa się tutaj. Wyczuwa się ta potężna pomoc każdego państwa. Każdego państwa, a przede wszystkim to Polski. Przede wszystkim, bo, bo słyszymy, że już zatkane w całości Kraków, Warszawa, że już nie ma miejsc, gdzie to mieścić wszystko. A jednak Polska się nie odmawia. Aby tylko Unia jakoś wspomogła Polskę, bo przecież też oni nie mają możliwości.
Panie Henryku, bo trzyma pan w dłoni, co? Głos Podola, tak?
Tak, Głos Podola to, to pismo, które, które powstało po, jakby poprzednio u nas był taki obiektyw Jarmoliniecki. To było takie miejscowe pisemko, które rozchodziło się tutaj po wsiach. No ale jakby zaczęli za, za coraz pytać, a dlaczego to tylko dla siebie tam wydajecie? No zróbcie coś, coś szersze takie.
No to zrobiliśmy takie pismo regionalne, Głos Podola. Głos Podola. No to, to już bardziej takie potężne wydanie, mówmy, bo to było na parę stron ten obiektyw, bo, bo tutaj nie było aż takich wielkich. No i co? Zatem to pismo poszło bardzo szeroko, poszło na całą Ukrainę, wysyłaliśmy w każdy obwód, wysyłaliśmy do Polski, wysyłaliśmy do Francji. No to znaczy, jak ktoś zwracał się, to starali się dostarczyć to pismo tam.
W jakich latach wychodziło?
Różnie, to zależało od możliwości.
Znaczy, kie-, kiedy był pierwszy numer, kiedy teraz ostatni, jaka, o jakim czasie mówimy w ogóle wydawanie?
W ogóle, to znaczy, jak chodzi o um, obiektyw Jarmoliniecki, to on okazał się z dziewięćdziesiąt, z, ojejku, dziewięćdziesiąt, który to był? dziewięćdziesiąt pierwszy rok. dziewięćdziesiąt pierwszy rok, a Głos Podola poszedł już z dziewięćdziesiątego drugiego roku.
A kiedy był ostatni numer Głosu Podola?
A ostatni numer, numer był w, w dwa tysiące, dwa tysiące siódmym, wydaje się, czy ósmej, siódmej czy ósmej.
Czyli już długo nie wychodzi, a to teraz powiedzmy dlaczego, no.
No, no już długo nie wychodzi. No niestety, mamy teraz problem z, z tym, aby nabrać redakcji. Wszyscy, kto rozmawia mniej więcej w języku polskim, już dawno opuścili Ukrainę, wyjechały do Polski. A do pracy w redakcji to trzeba ludzi, którzy władają językiem polskim, by mogli coś tam wspomóc. To jedna sprawa. Druga sprawa, że to wszystko było jakby robione nieodpłatnie. No, chłopcy, którzy pracowali, zjawili się rodziny, problemy rodzinne, potrzeba finanse. No i szukali sobie inne miejsca do pracy.
I to wszystko się też wiąże z tym, że tak jak pan powiedział, że jeszcze kiedyś w tej Polonii było około pięciuset osób, tak, a teraz pięćdziesiąt, tak?
No tak, tak, niestety, niestety Polonia nasza, nasza organizacja to już bardzo mało stała, bo było wcześniej lepiej. To nawet teraz zobaczyć to na konto bankowe tam zero z minusem, tam już bank za, za utrzymywanie konta na, nalicza, a nie ma czym pokryć. Dlatego, że nikt nie płaci tych wniosków. A z czego ten człowiek zapłaci, jak tutaj taka, Nędza.
Czyli ogólnie sytuacja zła na Ukrainie też odbija się na złej sytuacji w Zrzeszeniu.
No bardzo źle odbija się, jak u nas tam symboliczna płata była, dwadzieścia hrywien miesięcznie, to, to nie były jakieś pieniądze fantastyczne. Jakby każdemu było, no, można było zapłacić.
No bo
Ale sumarnie, jak to dwieście ileś tam hrywien, dwieście czterdzieści na rok czasu, no to każdy sobie też myśli, bo za dwieście czterdzieści hrywien to już może jakieś mąki kupić. Niestety.
to jaka, z tego co pan mówi, to się taka zła przyszłość przed Polonią w Jarmolińcach rysuje.
E, no, no nie, ja tak nie myślę, dlatego że młodzi, młodzi są jeszcze.
W ogóle nie ma przyszłości. Czy jak...
Jeszcze młodzi. Wierzymy w to, że jednak wszystko się poprawi na Ukrainie i oni będą po prostu kontynuować tą działalność polską. Mamy szkółki. Jak na dzień dzisiejszy to mamy nauczających się języka polskiego sto, sto dwadzieścia osób, dzieci. Prawda, to dzieci nie tylko z rodzin polskich, to dzieci z rodzin ukraińskich, ale chętnie uczą języka polskiego. Jakby, no, dlaczegoś tak, ja nie wiem, no, dlaczegoś tak e, aromat polski zapełnił tutaj Ukrainę, bo <laughs> do, do języka polskiego, do kultury polskiej jakoś coraz większy interes. No i szkoda, że to, to pismo nie daje się, powiedzmy, wrócić do życia.
No bo tak, tak jak zauważyłem, to so, solidne pismo, bo to, to czasem kolorowe, duży format, duża objętość stron, tak?
Do... Solidny.
Widzę, że te teksty to są takie naprawdę pisane od serca, tak?
Mocny.
Nie jakieś, nie wiem, pobieżne, więc tym bardziej szkoda.
No szkoda, szkoda. Szkoda, ale bądźmy dobrej myśli. Ja spodziewam się, że jednak nie, no jakby nie ma co szkodować. Dobrze, że to się zaczęło.
Mhm.
Założone kamienia, założone fundamenty, a ktoś przedłuży. Jasne, że nie ja, bo, <laughs> bo już jestem trochę w wieku. No ale spodziewam się, że młodzi znajdą sobie w sobie siły, aby to wszystko kontynuować dalej.